Okej, wróciłem. Musiałem wczytać save'a i zaraz kogoś zbanuję. Ach, śmieszny człowiek. E, musiałem wczytać save'a, ponieważ tu mi się te drzwi nie otworzyły. To jest ten... Y, tu leży ten spawacz. Śmieszny człowiek, naprawdę. Te same dźwięki były w jak... Kojarzycie te dźwięki? One gdzieś już były. Chyba nie tu. W jakiejś grze. Dobrze, czyli trzeba po kolei, to teraz zobaczmy tego. Coś że to nie będzie po kolei. Ale te dźwięki z jakiejś gry. Czy filmu? Nie pamiętam teraz z jakiego. Czy z gry jakiejś. No i zostało to ugaszone w trybie now. Ja stąd idę, bo to mi się źle kojarzy. W jakimś horrorze pewnie tak było. No, przez przypadek kliknęło mi się. Ale okej. Skądś ty się tu wziął, kolego? Ale no. O, jeszcze tylko dwadzieścia siedem. Łów lub, lub rączek. Ale okej.
Wirus nie może dostać się do układu oddechowego.
Co się nie może dostać do układu oddechowego? Winda, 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 w końcu. Co jeszcze, że pułkownik jednak za tym stoi. Tak jak to było w tym śnie.
Się w ogóle ruszyć mogę. Czy tak miało być? O, jednak się ruszyło, dobra. Nie no, bo tak przez chwilę myślałem, że znowu coś się zdupiło. Ale jednak... Jednak działa. Wykrakałem. Proszę mnie nie zabijać. Panie potworze. Jak coś będę stał tak. To chyba nie wróży dobrze. Chwała.
Główne wrota schronu. I pomyśleć, że powierzchnia jest tuż za nimi.
Nie ma nic.
Patrzę na bramę schronu i nie mogę przestać się zastanawiać. Czy ktoś mógł przewidzieć, co się stanie? Czy ja mogłem? Pierwsze przypadki syndromu zamknięcia zaobserwowano długo przed wojną, ale były rzadkie i nie traktowano ich poważnie. Wtedy ludzie nie wierzyli nawet w nuklearną zagładę. Nic dziwnego, że lekceważyli syndrom. Nikt nie podejrzewał, że rozniesie się po schronie jak zaraza. Powinniśmy byli się przygotować. Gdybym wiedział wcześniej. Myśli są zaraźliwe. Na programy obronne wydano miliony, ale nikomu nie chciało się nawet tego wziąć pod uwagę. O ile łatwiej by mi się pracowało, gdyby zamontowano w schronie automaty z antidotum na syndrom. Zamiast nich mamy nieznaną substancję, która tylko potęguje objawy tej psychicznej epidemii. Schron zamienił się w roztańczony dom wariatów. Wystarczył jeden szaleniec. Chętnie bym go przebadał.
Gdzie mam iść?
Mieszkanie Marcina powinno być gdzieś tutaj na poziomie technicznym. Sprawdzę, czy wszystko z nim w porządku. Nawet jak go nie zastanę, to ma u siebie ekran komunikacyjny. Mógłbym połączyć się z pułkownikiem.
Okej. Ale nie wiem, gdzie mam iść, szefie.
Czemu to się świeci? Mi pokazuje, że to tam mam iść. Chyba, że da się tędy jakoś... Aha, tu ta winda, którą przybyłem. Więc to odpada. Przejdę tak się szybko po tym całym. No. Czemu to wszystko jest powywracane? To nie chcę łomu, wydupię z łomem. Mm. No nie przejdę tędy. Ze względu na to. Nie mogę wejść do samochodu. Czemu nie mogę tędy przejść? Czemu ty się nie umiesz przycisnąć czy coś? Kolega, no nie rób sobie jaj. Czy otwórz to. Chwała. Gdyby jeszcze w miarę ten detektor, znaczy detektor, to gówno, co pokazuje drogę, w miarę działało poprawnie, to by pokazało jakoś sensownie, gdzie iść. Pokazuje tylko tam. A tam się nie da przejść. A na to wejść nie mogę, nie? Nie. Czy co, może znowu Z W? Bo to jest chore. Dobra, Z W. O cholera, to jest głupsze niż się wydaje. No nawet się podświetla. I teraz zacina zawsze.
Czemu wcześniej na to nie wpadłem? Okej. No. Czemu mnie to nie dziwi? A dwóch. Dawaj, jeszcze dwudziestu pięciu. dwadzieścia pięć części ciała. Okej. Stracił dla mnie główkę. Fajnie, fajnie. To, to lubię to. To lubię to. Dobra, mniejsza o to. Idziemy. Bo musimy. Hmm, no dobra. Trochę tutaj za dużo przestrzeni, tak mi się wydaje.
Co jest kurwa? To on! O w mordę!
Aha. Trochę jakby zepsuł nam plany. Tak mi się przynajmniej wydaje, dobra. Oczyść drogę sposób podnosić. Boże święty, co za... Za chore gówno. Zdychaj na raka. Patrzcie, widzicie, to powinno go zdzielić. Dobra, to się podnosi. Myślę, że bez latarki, ta latarka ma strasznie krótki zasięg.
Ale okej. No bywają takie sytuacje. Ło, ho, ho. O! Mogę cię sfiniszować? Tak. Jezu, jak się obracał. Dla pewności rozwali mu łeb. No tak. sto osiemnaście finisherów. No ale trudno się mówi. O, kolejny aks. Nie, co tu mam? A, znowu to oczyszczanie. A w sumie ma to sens w schronie. Gdzie epidemia mogłaby oznaczać koniec schronu. Zagładę schronu. Puścić tam dżumę. Nie no. <laughs> A okej. Niech będzie. Już. E, na co ja liczyłem, że tak szybko. Mniejsza o to. Jest taka mniejsza mniejszość. No już, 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 szwagier. Już przestań. Mogę iść? A gdzie? No po co? Lepiej... Lepiej niech dostanę raka od tego. Bo co? Bo mogę. Jakie to wszystko jest chore. No już. O, nareszcie. Punkt kontrolny na szczęście.
Jak widzicie, że rusza się coś poza nami, strzelać.
Przerwana transmisja, rozdział dziewiąty.
No, z tego to już się mogę nie wytłumaczyć.
Um. Nie chcę pogniatać. A, obok koszarów, czyli... Którędy? Tu mamy? Karta dostępu, okej. W sumie nie było trudno ją znaleźć.
A to w sumie teraz go też mogę brać za psychola. W sumie za zaatakował strażnika.
Cholera! Więcej strażników. Muszę uważać.
Zamknąłeś drzwi? Tak, tutaj nic nam nie grozi. Ale co z resztą? Martw się o siebie. Martwię się.
Zgwałci cię. E, przez jak zawsze siekiera. Dobra, nie dało się finishera zrobić. Ale okej. Pełno strażników porozwalanych. Dlaczego walczę w ogóle bronią wręcz? Po prostu jakoś lepiej mi się nie walczy. Po prostu. Bo nie chcę wiedzieć, gdzie ten go zabrał.
Pamiętaj, w razie problemów zgłoś się do żołnierzy ochrony. Pomoc obywatelom należy do ich obowiązków.
Tyle puszek. Dobra. Przestań się bawić.
To jest poważne zadanie. Nie czas na zabawę. Oh yeah, takie rapsy. Czy to jest strasznie prostoliniowa gra, nie masz? Dawaj kuźwa, nie masz praktycznie żadnego wyboru. Znaczy no, w sensie drogi. No trochę jak Fear. Ale to shooter, no to. Eee, Z W na chwilę.